Sto lat temu na podobnej manifestacji Alice powiedziała: rządzący odpowiadają nie tylko za to, co robią, ale i za to, czego nie robią. Od tych właściwie stu lat to zdanie możemy powtarzać i wykrzykiwać co roku. Te dwadzieścia jeden postulatów pokazuje dwadzieścia jeden obszarów zaniedbań rządu wobec kobiet. W tym roku stwierdziłyśmy, że nawiążemy do postulatów, które wywiesili stoczniowcy na bramie. Chciałbyśmy pokazać, jak wiele obszarów jest, które są spychane na bok i których prawo nie obejmuje, czyli jest, żyjemy w państwie mężczyzn, gdzie prawa kobiet właściwie w ogóle nie są respektowane.
Chcemy równości i solidarności! Chcemy równości i solidarności!
Jak najbardziej popieram te dwadzieścia jeden postulatów. Uważam, że y, kobietom, szczególnie kobietom, należy się sprawiedliwe państwo. Dlaczego szczególnie kobietom? Dlatego, że w naszym kraju niestety są wciąż w gorszej sytuacji niż mężczyźni. Dlatego należy dążyć do równości. Te dwadzieścia jeden postulatów to są wszystkie obszary, gdzie kobiety są nierówne. Y, kobiety na przykład starsze, kobiety lesbijki, kobiety z niepełnosprawnością, y, kobiety w trudnej sytuacji materialnej.
Zebraliśmy się tutaj w grupki po czternaście osób, żeby nie było problemu. Tak jak w, w zeszłym roku udało się to zrobić, że po czternaście osób i nie było problemu z prawem, tak, bo wiadomo, powyżej piętnastu włącznie to już jest manifestacja, zebranie, także jesteśmy tutaj też w pełni legalnie cały czas.
W tym roku zgłosiliśmy to jako legalne zgromadzenie, mogliśmy się legalnie zebrać pod ratuszem i stamtąd już po prostu zablokowaliśmy Stare Miasto, żeby, żeby na, nasi kochani zboczeńcy nie mogli się tam pojawić. No i przez to muszą czekać tutaj. A teraz po prostu rozwiązaliśmy zgromadzenie i już namówiliśmy ludzi, żeby po prostu poruszali się po mieście.
Chcemy równości i solidarności! Chcemy równości!
Mam poczucie winy, że tak wiele lat po tych demonstracjach strajkowych, po, po tych wydarzeniach, które odbywały się tutaj w tym miejscu, nadal musimy domagać się tak naprawdę o jakieś podstawowe kwestie. Nadal to kobiety są ofiarami przemocy, nadal to kobiety zarabiają mniej, nadal to kobiety mają ograniczone prawa, nadal to kobiet jest mniej w polityce, nadal ta demokracja jest niepełna i coś jest nie tak e, e, z tym wszystkim, że musimy organizować takie manifestacje, że musimy domagać się podstawowych praw dla równego traktowania kobiet i mężczyzn.